Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij. Prosimy o modlitwę Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
W tym dniu pamiętamy o kapłanach, ale także i o nauczycielach. Modlimy się więc za nauczycieli i wychowawców. Boże nasz i Panie, obok rodziców dajesz nam w życiu wychowawców, nauczycieli i katechetów. Naucz mnie doceniać ich pracę i wysiłki około mojego wykształcenia i wychowania. Błogosław im w zdrowiu i cierpliwości wychowawczej, aby trud ich życia wydał obfite owoce w moim życiu i przyszłej służbie życia dla innych. Amen.
O zabranie głosu prosimy księdza proboszcza Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Wielkim Garcu, Wojciecha Gruba.
Wszyscy zebrani pod krzyżem Woli między Rudnem a Pelplinem, gdzie 20 października 1939 roku Niemcy rozstrzelali trzech kapłanów.
Księdza Teodora Borowskiego, proboszcza z Wielkiego Garca, księdza Alojzego Deję, proboszcza z Nowej Cerkwi i księdza Jana Bogdańskiego, nauczyciela i wychowawcę z Kolegium Marianum w Pelplinie. W każdą rocznicę tej haniebnej śmierci dokonanej przez Niemców księża, wierni, samorządowcy, dyrektorzy i nauczyciele okolicznych szkół wraz z dziećmi i wystawionymi pocztami sztandarowymi szkół gromadzimy się przy tym krzyżu, by pamięć i ich kapłańska ofiara życia przyniosła owoce w życiu współczesnych pokoleń. Ekspansja terytorialna III Rzeszy Niemiec motywowana była przez władze państwa nazistowskiego koniecznością stworzenia dla Niemców nowej przestrzeni życiowej. 1 września 1939 roku Niemcy bez wypowiedzenia wojny zaatakowali Polskę i wkroczyli w jej granice. Już przed godziną 4 rano oddali pierwsze strzały w Szymankowie koło Tczewa. Od 4:40 zaczęli bombardować miasto Wieluń przed Częstochową. O 4:45 zaczęli ostrzeliwać Westerplatte. 7 września 1939 roku Reinhard Heydrich, szef Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, wydał polecenie, by czołowe warstwy ludności polskiej zostały unicestwione na ziemiach wcielonych do Rzeszy. Przyczyna była prosta. Mogłyby przyczynić się do rozwoju ruchu oporu przeciwko okupantom. Do tych warstw zaliczono szeroko pojętą inteligencję z księżmi, nauczycielami i samorządowcami na czele. Operację tzw. politycznego oczyszczenia terenu inteligencja przeprowadzała policja polityczna państwa niemieckiego, nazistowskiego, Gestapo. Pierwsze planowane akcje zatrzymywania księży i nauczycieli z terenów włączonych do Rzeszy po wrześniu 1939 roku w okręgu Gdańsk-Prusy Zachodnie przeprowadzono w październiku i listopadzie 1939 roku. W ówczesnej diecezji chełmińskiej, najbardziej doświadczonej spośród wszystkich diecezji w Polsce, zginęło 50% spośród 701 księży, z czego 215 zostało rozstrzelanych już jesienią w pierwszym roku wojny. 16 października 1939 roku w Lesie Szpęgawskim koło Starogardu Gdańskiego zamordowano 30 kapłanów z powiatu starogardzkiego. 20 października 1939 roku w koszarach wojskowych w Tczewie zostało zamordowanych 17 kapłanów z Pelplina. Dziś 86. rocznica. 11 1939 roku Piaśnickim, niedaleko Wejherowa, rozstrzelano 37 kapłanów. W Mniszku opodal Grudziądza Niemcy zamordowali 13 kapłanów, a jesienią tego roku pozbawiono życia 33 kapłanów w lesie Rybienieckim koło Chełmna. Niektórzy kapłani byli rozstrzelani w trzech dolinach śmierci: Ludzki Most koło Tucholi, Fordon, Igły pod Chojnicami, w obozach przejściowych w Karolewie, Radzimiu, Działdowie oraz w lasach pod Skarszewami, pod Skórczem, w Górnej Grupie, Kaliskach koło Kartuz, pod Egiertowem, w Cewicach. Zabrano wszystkich księży, którzy trwali na stanowiskach, w tym proboszczów tutaj zamordowanych, księdza Teodora Borowskiego z Wielkiego Garca i księdza Deję z Nowej Cerkwi. Duchownych aresztowano bez podania przyczyny, bez śledztwa, przesłuchań, sądu i wyroku. Jedynym ich przestępstwem było to, że byli księżmi i Polakami. Również nauczycieli należało usunąć. Na blisko 10 tysięcy polskich pedagogów zamordowanych w czasie II wojny światowej prawie 1400 było związanych z Pomorzem Gdańskim. Największe nasilenie ich represji przypadło też na październik i listopad 1939 roku. W okresie dwudziestolecia międzywojennego zadaniem nauczycieli nie było jedynie przekazywanie wiedzy kolejnym pokoleniom Polaków. Pedagodzy oprócz wychowania młodzieży nierzadko pozostawali liderami lokalnych społeczności, zaangażowanymi w sprawy społeczne i polityczne. Nieprzypadkowo niemiecki okupant uznał nauczycieli za elitę przywódcą narodu, którą należało wytępić. Jak podaje IPN, po poleceniu Alberta Forstera, szefa inaczej NSDAP Okręgu Rzeszy Gdańsk Prusy Zachodnie, w dniu 22 września 1939 roku zatrzymano 62 nauczycieli z powiatów starogardzkiego i tczewskiego. Większość z tych, którzy nie zginęli w wyniku tortur, przy dzieciach nie będę o tych torturach mówił, można o nich przeczytać w Pielgrzymie dnia 10 listopada 2024 roku w artykule Jana Chlebowicza.
Eksterminowano w zbiorowych egzekucjach odbywających się w lasach, żwirowniach, parowach, strzelnicach. Miejsca, gdzie jesienią 1939 roku zamordowano najwięcej pomorskich pedagogów, to Las Pęgawski, 104 nauczycieli, jak podaje IPN. Fordon koło Bydgoszczy, 50% nauczycieli z Bydgoszczy i okolicy. Piaśnica, 68 nauczycieli. Księże Góry, niedaleko Grudziądza, 29 nauczycieli. Jeszcze Niemcy rozstrzeliwali nauczycieli na Skarszewskim Kirkucie, w Chojnickiej Dolinie Śmierci czy w podtoruńskiej Barbarce. Kapłani, nauczyciele i samorządowcy z terenów bezpośrednio przyłączonych do Rzeszy Niemieckiej, jak Wielkopolska, Kujawy, Pomorze Gdańskie, w czasie trwania wojny byli także wywożeni na roboty do Niemiec, wcielani do wojska niemieckiego, Wehrmachtu, lub wysyłani do obozów koncentracyjnych. W Polsce od Niemiec należą się reparacje.
Dziękujemy. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Jeśli tak, to prosimy. Prosimy przybyłe delegacje o złożenie kwiatów.
Teraz uczniowie ze szkoły podstawowej w Rudnie zaprezentują wiersze i pieśni.
Władysław Broniewski. Bagnet na broń. Kiedy przyjdą podpalić dom. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą koldami w drzwi załomocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń, trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Obca dłoń też nie przekreśli.
Ale nie i sączymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nieraz zasmakował gorzko na tej ziemi więziennych rąk. Za to dłoń podniesioną nad Polską. Kula w łeb.
Ogień serc i słów. Poeto, nie w pieśni troska. Dzisiaj wiersz to strzelecki ruch, okrzyk i rozkaz. Bagnet na broń, bagnet na broń. A gdyby umierać przyszło, przypomnimy, co rzekł Cambronne i powiemy to samo nad Wisłą.
Więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, aby jasny i szeroki był nasz świat. Chcemy pokój szerzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niesiemy tu i tam. Chcemy pokój szerzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niesiemy. Nie pamiętasz, bo nie możesz, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec karabinem szedł na bój. Wśród wystrzałów bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować nowy dom. Wśród wystrzałów bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować nowy dom. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, aby jasny i szeroki był nasz świat. Chcemy pokój szerzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niesiemy tu i tam. Chcemy pokój szerzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niesiemy tu i tam. Patrzysz w górę, widzisz błękit i lecących wśród łabędzi, i do szkoły też spokojnie możesz iść. Ale wtedy, zamiast białych łabędzi, czarne skrzydła samolotów i huk. Ale wtedy, zamiast białych łabędzi, czarne skrzydła samolotów. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, aby jasny i szeroki był nasz świat. Chcemy pokój szerzyć wszędzie,
Dziękujemy. O zabranie głosu proszę panią dyrektor Zespołu Kształcenia i Wychowania w Rudnie, Joannę Krajkowską.
Witam wszystkich tutaj zebranych. W imieniu całej społeczności szkoły w Rudnie dziękuję wszystkim za przybycie. Specjalne podziękowania kieruję w stronę naszych księży, duszpasterzy. Szczególnie dziękuję panu księdzu doktorowi Wojciechowi Gruba, który po raz kolejny przybliżył nam fragment naszej tragicznej historii i sylwetki zamordowanych księży. Dziękuję władzom miasta. Dziękuję nauczycielom, wychowawcom i dyrektorom szkół i organizacji. Szczególnie dziękuję Wam, droga młodzieży, całej społeczności szkół miasta i gminy Pelplin, za to, że pamiętamy, że pielęgnujemy tą pamięć, że szanujemy i oddajemy cześć niepisanym bohaterom II wojny światowej, zamordowanym i męczennikom. W takim miejscu jak tutaj na usta cisną się tylko jedne słowa. Nigdy więcej wojny.
Baczność. Sztandary szkół odprowadzić. Spocznij.